To twój były, nie mąż. Słowa mojej siostry Agnieszki zawisły w powietrzu nad świątecznym stołem u babci Jadwigi. Wszyscy zamarli. Marek, mężczyzna siedzący obok mnie, którego właśnie przedstawiłam jako mojego nowego partnera, zbladł. Oczy wszystkich nagle skierowały się na mnie. Ten moment, ta sekunda ciszy przed burzą zmieniła wszystko. Nie wiedziałam wtedy, że rodzinne sekrety, które przez lata starannie ukrywaliśmy pod warstwami uprzejmości i tradycji, właśnie wyszły na jaw w kamienicy na warszawskim Mokotowie. To miał być zwykły obiad imieninowy. Skończył się konfrontacją, która wstrząsnęła fundamentami naszej rodziny. I choć mogłoby się wydawać, że to był koniec, dla mnie to był dopiero początek. Początek prawdy, której nikt nie chciał usłyszeć. W naszej rodzinie od zawsze rządziła moja matka, Krystyna. Kobieta o nienagannych manierach, zawsze w idealnie dopasowanym kostiumie, z perfekcyjnie ułożonymi włosami i czerwoną szminką, która nigdy nie przekraczała konturów ust. Emerytowana nauczycielka języka polskiego w renomowanym warszawskim liceum, gdzie do dziś wspominają jej rygorystyczne podejście do Mickiewicza i Słowackiego. Ojciec, Tadeusz, inżynier z wykształcenia, zawsze stał w jej cieniu. Cichy, wycofany, z nosem w książkach o historii II wojny światowej, które kolekcjonował w gabinecie. Jego obecność w domu była jak cień. Zawsze tam był, ale nigdy nie przeszkadzał. Moja starsza siostra Agnieszka poszła w ślady matki. Perfekcjonistka, kierowniczka działu w korporacji farmaceutycznej, matka dwójki idealnie wychowanych dzieci, żona odnoszącego sukcesu architekta. Mieszkanie na Wilanowie, wakacje w Chorwacji, nowy Volkswagen co 3 lata. Ich rodzinne zdjęcia na Facebooku wyglądały jak z katalogu IKEA. Idealne, skomponowane, bez skazy. A potem byłam ja, Magda, wiecznie rozczarowująca. Studia artystyczne zamiast prawa czy medycyny, praca freelancerki zamiast etatu w państwowej instytucji. Mieszkanie wynajmowane na Pradze, dzielnicę, którą moja matka nazywała niebezpieczną. I seria nieudanych związków, które były tematem szeptów podczas rodzinnych spotkań. Pamiętam Wielkanoc, gdy miałam 16 lat. Matka podała barszcz w swojej najlepszej porcelanie z Ćmielowa. Magda, czy ty musisz tak się garbić? Wyprostuj się. Agnieszka nigdy nie miała problemu z postawą, powiedziała głośno, tak aby wszyscy przy stole usłyszeli. I ta sukienka, mówiłam ci, że czerwień to nie twój kolor, z twoją cerą wyglądasz jak burak.
Rodzina zaśmiała się, a ja poczułam, jak policzki palą mnie ze wstydu. To był tylko jeden z wielu momentów, gdy byłam publicznie korygowana, poprawiana, zawstydzana. Albo ten raz na studniówce, gdy matka przyjechała przypadkiem do hotelu, gdzie odbywała się impreza. Zobaczyła mnie tańcząc z Patrykiem, chłopakiem z równoległej klasy. Czy ty nie masz godności? Syknęła, odciągając mnie na bok. Wszyscy widzą, jak się do niego kleisz. Wiesz, że on interesuje się tylko córkami prawników i lekarzy, takimi jak Ola Witkowska. Nie rób z siebie pośmiewiska. Mimo tych wszystkich upokorzeń, nadal desperacko szukałam akceptacji. Gdy skończyłam 30 lat, matka zaczęła coraz częściej przypominać, że zegar biologiczny tyka, a porządne dziewczyny w twoim wieku mają już rodziny. Na każdym rodzinnym spotkaniu padało pytanie: no i co, Magda, kiedy przyprowadzisz kogoś porządnego? I wtedy poznałam Marka. Wysoki, pewny siebie, z inteligentnego spojrzeniem i pozycją wykładowcy na Uniwersytecie Warszawskim. Doktor nauk humanistycznych, autor książek o polskiej transformacji ustrojowej, częsty gość w programach telewizyjnych. Dokładnie taki mężczyzna, jakiego moja natka zawsze dla mnie chciała. Po 3 miesiącach znajomości postanowiłam przedstawić go rodzinie. To miał być mój wielki triumf, moment, gdy wreszcie zdobędę uznanie matki.
Kupiłam nową sukienkę. Elegancką, stonowaną, taką, która zyskałaby aprobatę Krystyny. Marek przyniósł drogie wino z Bordeaux i kwiaty dla babci Jadwigi. Wszystko było perfekcyjnie zaplanowane. Nie wiedziałam tylko jednej rzeczy. Sekretu, który wisiał nad naszą rodziną jak ciemna chmura, gotowa w każdej chwili wybuchnąć deszczem skandalu. Imieniny babci Jadwigi to w naszej rodzinie święto niemal tak ważne jak Wigilia. Tradycja sięgająca czasów, gdy dziadek jeszcze żył i wszyscy spotykali się w ich mieszkaniu przy ulicy Puławskiej z widokiem na Park Morskie Oko. Teraz babcia mieszkała z nami, w pokoju, który kiedyś należał do Agnieszki. Przygotowania zaczęły się na tydzień wcześniej. Matka wyjęła serwetki lniane, które używane były tylko na specjalne okazje. Wytarła z kurzu kryształy przywiezione jeszcze z Kresów przez prababcię. Zamówiła tort w cukierni Bliklego i kazała ojcu kupić najlepszą wódkę Chopin, bo przecież nie będziemy gościom serwować jakiegoś taniego alkoholu.
Magda, tym razem postaraj się nie spóźnić, przypomniała mi przez telefon dzień wcześniej. I mam nadzieję, że ten twój nowy chłopak ma jakieś maniery, nie jak ten ostatni, co przyniósł kwiaty w papierze z marketu. Zapewniłam ją, że Marek jest inny. Nie dodałam, że jest też starszy ode mnie o 15 lat. Ten szczegół postanowiłam zachować na później. W dniu imienin przyjechaliśmy punktualnie. Marek był zdenerwowany, co mnie dziwiło, w końcu regularnie występował w telewizji przed tysiącami widzów. To tylko moja rodzina, uspokajałam go, nie wiedząc, jak ironiczne okażą się te słowa. Matka otworzyła drzwi, ubrana w granatową sukienkę i perły, jej zestaw na specjalne okazje. Zmierzyła Marka od stóp do głów, a na jej twarzy pojawił się wyraz, którego nie widziałam od lat. Aprobata. Krystyna Wojciechowska, przedstawiła się, podając mu rękę z gracją, której uczyła się na kursach savoir-vivre w latach 90. Marek Lisiecki. Bardzo mi miło, odpowiedział, wręczając jej kwiaty. Nie byle jakie, ale białe lilie, jej ulubione, o czym wspomniałam mu mimochodem. Już w przedpokoju usłyszałam szept matki. Nareszcie przyprowadziła kogoś na poziomie. W salonie czekali już wszyscy. Babcia Jadwiga w fotelu przy oknie, ojciec stojący nieśmiało z kieliszkiem w dłoni, wujek Stanisław z ciocią Haliną, kuzynka Patrycja z mężem i oczywiście Agnieszka z Robertem i dziećmi, Zosią i Kubą. Poznajcie Marka, powiedziałam, czując dumę, jakiej nie czułam od lat. Pierwsze pół godziny przebiegło zaskakująco dobrze. Marek opowiadał o swojej ostatniej książce, o wywiadach w telewizji, o konferencji w Krakowie. Matka wpatrywała się w niego z zachwytem, co chwilę dopytując o szczegóły. Nawet ojciec wydawał się zainteresowany, gdy rozmowa zeszła na historię powojennej Polski. Zauważyłam jednak, że Agnieszka jest dziwnie milcząca. Zazwyczaj to ona brylowała w towarzystwie, opowiadając o sukcesach swoich dzieci lub nowych projektach męża. Teraz siedziała sztywno, co chwilę zerkając na Marka, a potem na swojego męża Roberta, który również wydawał się spięty. Gdy zasiedliśmy do stołu, napięcie wzrosło. Marek usiadł obok mnie, naprzeciwko Agnieszki. Babcia Jadwiga, jako solenizantka, zajęła honorowe miejsce u szczytu stołu. A więc, panie Marku, zaczęła matka, nakładając barszcz, jak długo pan wykłada na uniwersytecie? Od 15 lat, odpowiedział, zaczynałem jeszcze jako doktorant. To dopiero kariera, westchnęła z uznaniem. Nasza Magda zawsze miała artystyczne zainteresowania, trudno jej było znaleźć stabilną pracę.
Poczułam znajome ukłucie wstydu, ale Marek ścisnął moją dłoń pod stołem. Magda jest utalentowana i pracowita, powiedział stanowczo. Jej projekty graficzne są wyjątkowe.
Współpracuje z najlepszymi wydawnictwami. Matka wyglądała na zaskoczoną. Nikt wcześniej nie stawał w mojej obronie przy rodzinnym stole. Rozmowa potoczyła się dalej, pozornie swobodna, ale czułam, że coś jest nie tak. Agnieszka prawie nie tknęła jedzenia. Robert unikał patrzenia w naszą stronę. Dzieci, zwykle hałaśliwe, siedziały cicho, wyczuwając napięcie. A znają się państwo długo? Zapytała nagle ciocia Halina, nakładając sobie kolejną porcję sałatki jarzynowej. Od 3 miesięcy, odpowiedziałam z uśmiechem. Poznaliśmy się na wystawie w Zachęcie. Tylko 3 miesiące? Matka uniosła brwi. I już tak poważnie? Czasem nie trzeba długo czekać, żeby wiedzieć, powiedział Marek, patrząc na mnie ciepło. I wtedy Agnieszka gwałtownie odstawiła kieliszek, rozlewając wino na obrus. Przepraszam, mruknęła, próbując zetrzeć plamę serwetką. Nie szkodzi, kochanie, powiedziała matka łagodnym tonem, którego nigdy nie używała wobec mnie. Każdemu może się zdarzyć. Tak, każdemu może się zdarzyć, powtórzyła Agnieszka, patrząc znacząco na Marka. Niektórym częściej niż innym. Atmosfera zgęstniała. Babcia Jadwiga, która do tej pory cicho przysłuchiwała się rozmowom, odchrząknęła. Może czas na deser? Zaproponowała, próbując rozładować napięcie. Matka wstała, by przynieść tort, a ja poszłam za nią do kuchni, chcąc pomóc. Co się dzieje z Agnieszką? Szepnęłam, gdy byłyśmy same. Pewnie jest zmęczona, odpowiedziała wymijająco. Wiesz, dzieci, praca. Ale w jej oczach dostrzegłam coś, czego nie widziałam nigdy wcześniej. Niepewność. Gdy wróciłyśmy z tortem, Marek i Robert rozmawiali o polityce, ale ich głosy były napięte, a słowa wyważone, jakby każde mogło być pułapką. A więc, Marku, powiedziała nagle Agnieszka, przerywając im, jak się czujesz, spotykając się z siostrą swojej byłej żony? Cisza, która zapadła, była ogłuszająca.
To twój były, nie mąż. Słowa Agnieszki zawisły w powietrzu. Czas jakby się zatrzymał. Babcia Jadwiga upuściła łyżeczkę, która z brzękiem uderzyła o porcelanowy talerzyk. Spojrzałam na Marka, którego twarz stała się blada jak świeżo wykrochlowy obrus na stole. Potem na Agnieszkę, której oczy płonęły mieszanką triumfu i bólu. I wreszcie na matkę, której perfekcyjnie pomalowane usta ułożyły się w wąską linię. O czym ty mówisz? Zdołałam w końcu wydusić. Nie powiedział ci?
Agnieszka zaśmiała się, ale był to śmiech pozbawiony radości. Twój wspaniały Marek był mężem Karoliny, mojej przyjaciółki z uniwersytetu. Pamiętasz ją? Ta, która wyjechała nagle do Szwecji 6 lat temu. Wyjechała, bo nie mogła znieść mieszkania w tym samym mieście co on, po tym, co jej zrobił. Poczułam, jak krew odpływa mi z twarzy. Karolina, wysoka blondynka o wiecznie roześmianych oczach, przychodziła do nas na święta, gdy studiowały razem z Agnieszką. Potem rzeczywiście zniknęła nagle, a Agnieszka nie chciała o niej rozmawiać. To nie tak, zaczął Marek, ale mu przerwałam. Wiedziałeś, kim jestem, gdy się poznaliśmy? Wiedziałeś, że jestem siostrą Agnieszki? Jego milczenie było wystarczającą odpowiedzią. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Mój głos drżał, ale nie z zażenowania czy wstydu, z gniewu. Bo wtedy by nie wyszło, wtrąciła Agnieszka. Jego wielki plan zemsty. Zemsty? Powtórzyłam, czując, że tracę grunt pod nogami. Karolina odeszła od niego, wyjaśniła Agnieszka. Nie wytrzymała jego kontroli, jego zazdrości, jego temperamentu. A on nigdy nie mógł znieść porażki, zwłaszcza publicznej. Kiedy złożyła pozew o rozwód, próbował zniszczyć jej reputację na uczelni wśród znajomych. To dlatego musiała wyjechać. Marek wstał gwałtownie, przewracając kieliszek. To kłamstwa, warknął. Karolina miała problemy, których nie rozumiesz.
A tak, może powinienem był powiedzieć ci wcześniej, Magdo, ale to nie była zemsta. To przypadek, że się spotkaliśmy. Przypadek? Agnieszka prychnęła. Przypadkiem bywałeś w jej ulubionej galerii sztuki? Przypadkiem zapisałeś się na te same warsztaty fotograficzne? Robert widział cię pod jej mieszkaniem, zanim się poznaliście. Robert, który do tej pory milczał, skinął niechętnie głową. Poczułam mdłości. Wszystkie drobne nieścisłości w opowieściach Marka, jego dziwne pytania o moją rodzinę, jego naleganie, byśmy poszli na tę konkretną wystawę, układały się teraz w przerażający wzór. A ty wiedziałaś? Zwróciłam się do matki, której twarz była teraz maską szoku. Wiedziałaś, kim on jest? Oczywiście, że nie, zaprotestowała. Jak możesz mnie o to oskarżać? Nigdy bym. Och, daj spokój, mamo, przerwała jej Agnieszka. Może ty konkretnie nie wiedziałaś, ale zawsze naciskałaś na Magdę, by znalazła kogoś z pozycją. Nie obchodziło cię, jaki ten człowiek jest naprawdę, byle miał tytuł przed nazwiskiem i pokazywał się w telewizji.
Matka wyglądała, jakby ją spoliczkowano. To nieprawda, wyszeptała, ale bez przekonania. Przez całe życie mnie porównywałaś, powiedziałam, czując, jak 32 lata tłumionego gniewu wreszcie znajduje ujście. Agnieszka to, Agnieszka tamto. Dlaczego nie możesz być jak ona? Dlaczego nie znajdziesz kogoś porządnego jak Robert? A teraz, gdy w końcu przyprowadziłam kogoś, kto spełniał twoje wszystkie wyśrubowane kryteria, okazuje się, że to manipulator i stalker? Stalker to zbyt mocne słowo, próbowałam bronić się Marek, ale zignorowałam go. I wiesz, co jest najgorsze? Kontynuowałam, patrząc prosto w oczy matki, że gdyby nie Agnieszka, pewnie byś to zaakceptowała. Byleby tylko móc się pochwalić przed koleżankami, że córka spotyka się z doktorem, wykładowcą, autorem książek. Łzy napłynęły mi do oczu, ale nie były to łzy wstydu czy upokorzenia. Były to łzy wściekłości i ulgi. Ulgi, że w końcu mogłam powiedzieć to, co czułam przez tyle lat. Wstałam, biorąc swoją torebkę. Dziękuję, Agnieszka, powiedziałam cicho. Naprawdę. Moja siostra wyglądała na zaskoczoną, spodziewała się chyba gniewu, zaprzeczenia, sceny, ale nie wdzięczności. Spojrzałam na Marka. Życzę ci wszystkiego najgorszego, powiedziałam spokojnie. I jeśli kiedykolwiek spróbujesz się do mnie zbliżyć, zgłoszę to na policję. Potem zwróciłam się do babci Jadwigi, która siedziała oszołomiona przy stole. Przepraszam, babciu, zadzwonię jutro. I wyszłam, zostawiając za sobą chaos i ciszę. Gdy zamykałam drzwi, usłyszałam jeszcze głos matki. Jak śmiesz tak mówić do swojej matki? Wracaj tutaj natychmiast! Ale po raz pierwszy w życiu nie posłuchałam. Po wyjściu z mieszkania nie rozpłakałam się, jak można by się spodziewać. Zamiast tego poczułam dziwny spokój. Wsiadłam do tramwaju jadącego w kierunku Pragi, mojej dzielnicy, którą matka tak pogardliwie nazywała niebezpieczną. Dopiero w moim małym mieszkaniu, wśród płócien, farb i niedokończonych projektów, pozwoliłam sobie na łzy. Następnego dnia rano zadzwoniła Agnieszka. Spodziewałam się pretensji, może nawet triumfu, w końcu zawsze lubiła mieć rację. Zamiast tego usłyszałam jej niepewny głos. Możemy się spotkać? Tylko ty i ja? Zgodziłam się. Umówiłyśmy się w kawiarni Filtry na Starym Mokotowie, neutralnym gruncie, z dala od rodzinnego domu.
Powinnam była powiedzieć ci wcześniej, zaczęła, gdy już usiadłyśmy z filiżankami kawy. Gdy tylko zobaczyłam was razem na twoim Instagramie. Ale bałam się. Czego? Zapytałam. Że mi nie uwierzysz, że wybierzesz jego. Że to zniszczy to, co udało nam się zbudować w ciągu ostatnich lat. Miała rację. Nasze relacje poprawiły się, odkąd wyprowadziłam się z domu. Bez codziennych porównań i presji matki odkryłyśmy, że mamy więcej wspólnego, niż myślałyśmy. Karolina naprawdę wyjechała przez niego? Zapytałam cicho. Agnieszka skinęła głową. Kontrolował ją, sprawdzał jej telefon, maile. Gdy odeszła, zaczął ją śledzić, wysyłać wiadomości jej znajomym, szefowi. Twierdził, że ma problemy psychiczne, że zmyśla. Nikt nie chciał wierzyć, że szanowany doktor Lisiecki może być taki. A ty uwierzyłaś? Na początku nie, przyznała. Myślałam, że przesadza, ale potem zobaczyłam go raz pod jej domem, siedzącego w samochodzie. Stał tam całą noc i wtedy zrozumiałam, że Karolina ma rację. Opowiedziała mi więcej szczegółów o tym, jak pomagała Karolinie się wyprowadzić w tajemnicy, jak organizowały jej wyjazd do Szwecji, gdzie miała kuzyna. Jak Marek próbował się z nią skontaktować przez wspólnych znajomych, rodzinę, nawet jej nowych współpracowników w Sztokholmie. Ale dlaczego ja? Zapytałam w końcu. Po co to wszystko? Bo byłaś jej podobna, odpowiedziała Agnieszka. Te same zainteresowania, podobny styl. I byłaś moją siostrą. Myślę, że to była jego forma zemsty. Na niej, na mnie, na wszystkich, którzy stanęli po jej stronie. Pomyślałam o Marku, o jego uważnym spojrzeniu, gdy opowiadałam o swojej rodzinie, o jego subtelnych pytaniach o Agnieszkę, o matkę. O tym, jak nalegał, byśmy poszli na imprezę urodzinową babci, choć wcześniej niechętnie mówił o spotkaniu z moją rodziną. Jak mogłam być tak ślepa? Westchnęłam. Bo był dokładnie taki, jakiego potrzebowałaś, powiedziała Agnieszka łagodnie. Ktoś, kto doceniał cię za to, kim jesteś, kto nie porównywał cię do innych, kto sprawiał, że czułaś się wyjątkowa. Po raz pierwszy poczułam, że Agnieszka naprawdę mnie rozumie. Tydzień później zadzwoniła matka.
Spodziewałam się awantury, wyrzutów, może nawet ultimatum. Zamiast tego usłyszałam: możemy porozmawiać? Przyjdę do ciebie, jeśli pozwolisz.
Zgodziłam się, zaskoczona. Matka nigdy wcześniej nie odwiedziła mojego mieszkania na Pradze. Zawsze to ja jeździłam do niej, do rodzinnego domu na Mokotowie. Gdy przyszła, stała przez chwilę w progu, rozglądając się niepewnie. Bez makijażu, w prostym płaszczu, z włosami związanymi niedbale, wyglądała starzej i bardziej krucho, niż ją pamiętałam. Ładnie tu masz, powiedziała w końcu, siadając na kanapie. Przytulnie. Nie odpowiedziałam. Czekałam. Rozmawiałam z Agnieszką, zaczęła. Opowiedziała mi wszystko o Marku i Karolinie. I wierzysz jej? Zapytałam. Tak, skinęła głową. Zadzwoniłam też do Karoliny. Pierwszy raz od lat. Potwierdziła to wszystko. Siedziałyśmy w ciszy, pijąc herbatę z kubków, które sama pomalowałam. Nieregularne, kolorowe, zupełnie niepodobne do porcelanowych filiżanek matki. Miałaś rację, powiedziała nagle. Co do mnie. Zawsze chciałam, żebyś była jak Agnieszka, jak ja, uporządkowana, przewidywalna, bezpieczna. Zauważyłam, że jej ręce drżą lekko, gdy odstawiała kubek. Bałam się o ciebie, kontynuowała. Twój ojciec też był artystą, wiesz, zanim został inżynierem. Malował, marzył o galeriach, wystawach, ale mój ojciec, twój dziadek, przekonał go, że to nie jest odpowiednia droga dla mężczyzny z rodziną. I zostawił to wszystko. Dla mnie, dla was. Tata malował? Zapytałam z niedowierzaniem. W piwnicy wciąż są jego obrazy. Nigdy nie mógł się z nimi rozstać, choć nie dotknął pędzla od 30 lat. To wyjaśniało jego milczenie, jego wycofanie, jego ciche wsparcie dla moich artystycznych ambicji, gdy matka krytykowała moje wybory. Bałam się, że skończysz jak on, z niespełnionymi marzeniami, z żalem. Ale teraz widzę, że bardziej skrzywdziłam cię, próbując cię zmienić. Nie pamiętam, kiedy ostatnio widziałam łzy w oczach matki. Może nigdy. W ciągu kolejnych miesięcy wiele się zmieniło. Karolina wróciła do Polski na krótko, by zeznawać przeciwko Markowi, którego oskarżyła o stalking i nękanie. Okazało się, że nie byłam jedyną kobietą, którą obserwował i prześladował po rozstaniu z Karoliną. Gdy sprawa trafiła do mediów, stracił posadę na uniwersytecie i wyjechał z Warszawy. Ojciec, ku zaskoczeniu wszystkich, zapisał się na warsztaty malarskie dla seniorów. Matka, choć z początku sceptyczna, zaczęła towarzyszyć mu na wernisażach. Powoli odkrywali na nowo coś, co stracili dawno temu.
Z Agnieszką zaczęłyśmy spędzać więcej czasu. Nie na rodzinnych obiadach pod czujnym okiem matki, ale na naszych własnych warunkach. Czasem zabierała mnie na eleganckie kolacje w restauracjach na Wilanowie, a ja pokazywałam jej alternatywne kluby na Pradze. Odkryłyśmy, że mimo różnic jesteśmy do siebie podobne w sposób, którego nigdy wcześniej nie dostrzegałyśmy. A co z matką? Nasza relacja się zmieniła, choć nie bez trudu. Przestała komentować mój wygląd, moje wybory, mój styl życia. Zaczęła pytać o moją pracę, moje projekty, moje marzenia. I co najważniejsze, zaczęła słuchać odpowiedzi. W 3 miesiące po pamiętnych imieninach babci Jadwigi miałam swoją pierwszą poważną wystawę w galerii na Starym Mieście. Przyszła cała rodzina, ojciec z dumą oglądający moje obrazy, Agnieszka z mężem i dziećmi, nawet babcia Jadwiga wspierana przez kuzyna Piotrka. I matka, która stanęła przed moim największym płótnem, abstrakcyjną kompozycją w intensywnych czerwieniach, kolorze, który zawsze uważała za niewłaściwy dla mnie. Jest piękny, powiedziała cicho. Zawsze miałaś oko do kolorów. Wtedy zrozumiałam, że najbardziej nieoczekiwanym rezultatem całej tej sytuacji nie było zdemaskowanie Marka, czy nawet moje uwolnienie się od jego manipulacji. Było nim odzyskanie rodziny, której nigdy tak naprawdę nie miałam. Rodziny, która wreszcie zaczęła mnie widzieć taką, jaką jestem. Czasem zastanawiam się, co by się stało, gdyby Agnieszka nie rozpoznała Marka przy tym stole. Czy odkryłabym prawdę sama? Czy zdołałabym wyrwać się z tej toksycznej relacji, zanim stałabym się kolejną Karoliną? Nie wiem, ale wiem jedno. Tamten bolesny moment stał się początkiem czegoś nowego i cennego. Odkryłam, że rodzina to nie tylko ci, którzy cię akceptują, gdy spełniasz ich oczekiwania. To ci, którzy potrafią przyznać się do błędów i spróbować od nowa. Dziś patrzę na swoje życie i widzę, że jestem dokładnie tam, gdzie powinnam być. Nie jako wiecznie rozczarowująca Magda, ale jako artystka, córka, siostra i kobieta, która wreszcie czuje się komfortowo we własnej skórze. Jeśli jesteś w relacji, w której czujesz, że musisz ukrywać swoją prawdziwą naturę, jeśli ktoś próbuje cię kontrolować albo izolować, posłuchaj tego głosu w twojej głowie, który mówi, że coś jest nie tak.
Bo prawdopodobnie ma rację. Dziękuję, że wysłuchaliście mojej historii. Jeśli podobało Wam się to wideo, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. A jeśli macie podobne doświadczenia, podzielcie się nimi w komentarzach. Czasem najlepszym sposobem na uzdrowienie jest wiedza, że nie jesteśmy sami.